I świadkom żyjącym jeszcze, którzy pamiętają te wydarzenia. Jesteśmy im winni szacunku i pamięć. W imieniu Zarządu Regionu Płockiego N S Z Z Solidarność chciałbym podziękować za odprawienie mszy proboszczowi księdzu Wiesławowi Kani za homilię, która przybliżyła w sposób szczegółowy wydarzenia czerwca siedemdziesiąt sześć. Dziękuję wszystkim obecnym na mszy świętej, na tej uroczystości, a w szczególności pocztom sztandarowym i Pocztu Sztandarowej Ziemi Radomskiej na czele z przewodniczącym Zdzisławem Maszkiewiczem, Pocztowi Sztandarowej Komunikacji Miejskiej w Radomiu i oddziałowi w piątek z piątku, a co to sztandary Ziemi Radomskiej, Pocztu Sztandarowemu Warszawa Ursus, oczywiście naszym pocztom sztandarowym z międzyzakładowych organizacji, organizacji związkowych i rad oddziałów. Dziękuję parlamentarzystom Rzeczypospolitej Polskiej, jak również byłemu przewodniczącemu zarządu regionu, bo widzę, że jest, za to, że uczestniczył w naszej mszy świętej uroczystości. Dziękuję raz jeszcze.
Teraz będzie ceremonia złożenia kwiatów i, i złożenia zniczy. W imieniu Płockiej Solidarności przewodniczący N S Z Z Solidarność Andrzej Burnat wraz z wiceprzewodniczącymi Stanisławem Szkopkiem i Stefanem Boczkiem. W imieniu Ziemi, Ziemi Radomskiej kwiaty składa przewodniczący Zdzisław Maszkiewicz wraz z delegacją. W imieniu organizacji N S Z Solidarność URSUS w Warszawie kwiaty składa kolega Bogdan Kowalczyk z delegacją. W imieniu organizacji międzyzakładowej N S Z Z Solidarność P K N Orlen składa kolega Henryk Leczkowski wraz z wiceprzewodniczącą Wiesławą Frychowską.
W imieniu organizacji międzyzakładowej N S Z Z Solidarność Naftoremontu składa pan przewodniczący. Przepraszam, zapomniałem nazwiska.
Mostostali, Mostostali, Mostostal. Tak jak na którym.
W imieniu płockich parlamentarzystów kwiaty składają pani poseł Anna Cicholska i pan senator Marek Martynowski. W imieniu wojewody mazowieckiego składa ekspert pan Krzysztof Ławniczak. W imieniu członków Prawa i Sprawiedliwości kwiaty składają pani przewodnicząca Wioletta Kulpa, pan Marek Krzysztofiak i pan Krzysztof Gorzkowski. Jeszcze raz chciałbym wszystkim podziękować za tą piękną uroczystość. I teraz oddaję głos panu, który organiście.
Baczność do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzuci się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi woła zapłakany. Słuchaj jeno pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spocznij po hymnie.
Dziękujemy wszystkim za miłe spotkanie. Z Bogiem.